Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj spaceruję sobie po lesie już z godzinkę, może półtorej. I już udało się trafić ładną wataszkę dzików. Spokojnie sobie siedziały w jeżynach. Nie chciałem się za bardzo do nich zbliżać, żeby ich nie wypłoszyć. I kilka fajnych ujęć udało się nagrać. Przed chwilą nawet jeden dzik mi tutaj wyskoczył z krzaków, ale nie zdążyłem włączyć aparatu i sobie pobiegł. Ale dzień zaczął się nawet fajnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale chmara dzików. Chyba mnie nie widzą. Jest ich trochę. Skubane nie boją się za bardzo. Cały czas się chowają za drzewami. Ale jeszcze chyba mnie nie wyczuły, bo nie uciekają. Spróbuję je podejść tak, żeby je lepiej można było widać. Zawsze warto wejść w takie miejsca, gdzieś w szczerym polu. Jakiś taki dołek zarośnięty krzakami. Tu czasami można spotkać jakąś zwierzynkę, ale i można przy okazji porozglądać się za zrzutami, bo są krzaki pozgryzane, chociaż nie widzę, żeby to były świeże, ale może coś tutaj ciekawego być. Grząski teren trochę. Ugina się wszystko.
Dzisiaj tłusty czwartek. Pączuś musi być. Pączek zjedzony, można lecieć dalej. Kolejne fajne miejsce. Drzewko mocno używane. Kraina dzików. Rozsypała się ambonka. Musiała parę lat temu być zrobiona już tak. Takich nie robią teraz skołków. Wszędzie idą deski. Zabytek. Ale dziwne, że tak w środku lasu. A może ona powstała, zanim ten młodnik tu urósł. No jestem dalej koło tej ambony rozsypanej i coś mnie tak skusiło, żeby wejść do tego młodnika. Zobaczyłem taką wygiętą gałąź. No ale to się okazała jednak gałąź. Ale zaraz na wejściu jest i taki oto staruszek, którego myszy sobie nieźle oskrobały. Szału nie ma, ale jest fancik. Taki ogryzek się trafił. Nie wiem, czy będzie widać, ale są dziki. Próbuję zmienić obiektyw, o ile zdążę. Wiatr jest w złą stronę, zaraz chyba mnie wyczują. Ładna rodzinka. Chyba mnie wyczuły.
Akurat wieje mi w plecy, także na pewno mnie zwietrzyły. No i poszły sobie. No to dzisiaj dzień dzika. Trzeci raz. Nie, właściwie to czwarty raz spotykam dziki. Żadnego, nie, zająca jeszcze widziałem, ale też nie zdążyłem go nagrać. Ale dziki dzisiaj ładnie w kadr wchodzą. Jak przystało na tłusty czwartek, czyli tłusty dzik, tłusty czwartek. Wszystko się zgadza. <laughs> No nic, to już chyba wystarczy na dzisiaj. Fajnie dzionek spędzony. Zapraszam na kolejne odcinki.